Jesteśmy w Peru i tak patrzę na uczestników naszego wyjazdu, no i podziwiam świetne buty, to chyba jakaś specjalna marka.
Kochani, to są buciki, które dostałam od mojego zięcia i dzięki nim weszłam tutaj na ten szczyt.
No piękne, wygodnie się w nich chodzi.
Bardzo, bardzo wygodnie i stabilnie.
Panie Marku, a pana? No klasa, jak patrzę, po prostu to zazdroszczę.
CMP, firma włoska i te mi się tak najbardziej spodobały i sobie takie kupiłem za jeszcze dodatkowe punkty, co stanowiło, że były tańsze, prawda, tak?
Czy wygodnie się panu chodzi w tych butach?
I bardzo się wygodnie wstrzeliłem się. Natomiast jak jesteśmy przy butach, to powiem tak, że pani kierowniczka ma niewłaściwe obuwie i daję przykład,
Tego proszę nie firmować, tak faktycznie, kochani.
bo ma podeszwę bardzo cieniutką, ale jak to u kobiety, żeby bucik pasował do sukienki.
Pan Marek wszystko zrozumiał. No inne mi po prostu nie pasowały, ale jutro jesteśmy na Machu Picchu.
Dziękuję.
Obiecuję poprawę.